Zostawiłem koszyczek. Zobacz, co tutaj znalazłem. Dotykam. Jest zdrowy, zdrowy jest. Jest zdrowy, wyrośnięty, zdrowy, bo o. Ładny. <laughs> Jeszcze nie doszedłem do swojego punktu, gdzie mogły jeszcze rosnąć takie rzeczy. <laughs> Co ty mówisz? <laughs> Jeszcze, <clears throat> może inaczej. Chodziło mi, że jeszcze tam nie doleciałem, a już trochę jest tych grzybów. I dobrze, niech rosną. Kolejny jakiś czapajew. Tylko ten już jakiś podjedzony, nie? Zdrowy jest, ale widzę taki nie bardzo, żeby go zabrać. Widzę tu kolejnego. Ten to już taki wiekowy. Tego to na pewno nie będę zbierał. A tutaj jest też następny. Już taki, wiesz, widać, coś go tam drapało. Ale zobaczymy. No jest, wiesz, dosyć dobry. <laughs> Przyda się dla gości. O. O, hyc i do koszyka. Dobra, szukamy dalej. Ty zobacz, tutaj jest ich masa. Tu jest jeden, tylko on już taki suchy i widzę po główce, że jest miękki. Wiesz, po co się puka w główkę, jak znajdziesz grzyba? Żeby ocenić, czy jest zdrowy. Jak jest miękki, to wiadomo, że już miękka faja jakaś, no nie? Ale jak idziesz na przykład tutaj, jest już kolejny i tego walniesz, no ten jest bardziej twardy, jest szansa, że będzie zdrowszy. Zaraz zobaczymy. A już widzę, że nie jest. <laughs> Ale jazda. Patrz, jaka duża huba. Zobacz. Jak położę. <laughs> Smakołyk od teściowej. Pyszności. No, jaki ładny. Zobacz, jaki ładny. Zobacz, jaki ładny, jak jest ładnie wybarwiony, nie? Ale wejdziesz go z drugiej <laughs> strony i masakra. Ale nie no, weźmiemy go, tego to weźmiemy. O, już myślałem, że prawdziwek. <laughs> Gdzie jest mój nóż? Czekaj, żebyś go nie zgubił, bo już nie masz po co do domu wracać. <laughs> O, i zdrowiutki. Ten to ładny, ładny. Tutaj coś rośnie, ale to nie wiem co to. <laughs> Nie będę zaczepiał.
Ops. No, bardzo ładny grzybek. Pokaż go. O, wyciągniemy. O, patrz, i podwójny. Podwójny. Pozdrawiam tą panią, co nie wierzyła, że podwójnie rosną. Zobacz. Ale jazda. Kiedyś w tym miejscu właśnie znalazłem takiego. Nie sądziłem, tylko tutaj gdzieś był, nie? Nie sądziłem, że będzie drugi. Aż obleciałem naokoło. Taki widok to rzadko. I zobacz. To jest ten pomarańczowo-głowy. Kraśniak! <laughs> Dziedoż, zobacz. No ładny, jeszcze słoneczko wyszło, zobacz. Pasuje. <laughs> No ten to ładny jest. Tego to tak wsadzimy, o. O, tego to biorę. Śliczna sztuka. Może gdzie jeszcze jakieś będzie. A tutaj co to rośnie? Czekaj. Tutaj był ten kraśniak. Czy tam kozak. Już podniecony jestem, myli mi się. A tutaj czekaj, co to jest? <laughs> Wydaje mi się, że to jest podgrzybek. No, chyba. Myślałem, że prawdziwek. Dobra. O, ale jest podgrzybek. Nie jest zły, ładna sztuka. Bierzemy go hyc i do wora. Czekaj, o tak o. Niech sobie rośnie. Bo już coś tam jest w tym krzyku. Wychodzimy z gaju. <laughs> I idziemy tutaj. I coś znalazłem. I wydaje mi się, że to jest już prawdziweczek. Dlatego go tak wyciągam. Czyli jest już <laughs> druga sztuka. Także już nikt z was nie powie, że <laughs> jeden to się nie liczy. No. Zobaczymy, czy zdrowy. Różnie to z tym bywa. No czekaj, nie, tego to nie, bo później... Ta, do tapety damy. <laughs> Damy go na tapetę. Lecimy dalej z tematem. No i zobacz, o, coś tu leży. Coś tu leży chyba. Chyba ktoś go... No, o tak, ktoś go wyrwał i zostawił. No to ja też zostawię. O, tutaj się ktoś kręcił. A nie, to grzyb jakiś. W każdym razie tamtego ktoś wyrwał i zostawił. Ale nie chciało się iść komuś. Tutaj, w brzózkę. O, a w brzózce rośnie coś. Zobacz, jaki ładny. O.
O, ten to już taki, wiesz, zdezolowany. Nie wiem, czy go brać. Nie, nie biorę. Weź go tam gdzieś wsadź z powrotem. O, hops. Cicho, cicho. Będzie o. <laughs> Wygląda, jakby nikt nie ruszał.
No.
Zobaczymy, czy jest zdrowy. Wygląda, że jest ok. Dobra, to do koszyka. Tego też już wezmę. Tego też żal kroić. O, ale zdrowy. Zobacz. Zdrowiutki, bierzemy go. Nic się nie dzieje, ale idziemy tam do tego korzeń drzewa. Zobaczymy, jak wygląda z bliska, bo jest ładne. Ale podejdziemy też i może coś będzie rosło. Patrz, jakieś potężne drzewo było. <laughs> No faktycznie, coś tutaj rośnie. A nie, czekaj. Bo tutaj coś jest. Jest, jest, ale to jakaś stara sztuka. Nie będę jej zabierał. Nie opłaca mi się. Zobaczymy tutaj. No ale powiem ci,
Ładnie wygląda, ładnie. Andrzej, <laughs> to nie twoja czapka? Pa. <laughs> Coś tutaj jest napisane, no nie wiem, style, to space czy coś tam. Ty, może jakaś firmowa. <laughs> Jak coś, to ja ci powiem, gdzie jest to czapka.
W konkursie na najlepszy komentarz pod filmem będzie czapka do wygrania. <laughs>